Czy to ja jestem winna rozpadu naszego związku? Od kilku tygodni trwał konflikt pomiędzy mną a moim partnerem, Piotrem. Czułam, że nasze relacje się psują. Zaczęło się od drobnych kłótni o codzienne sprawy, ale z czasem przerodziło się w coś poważniejszego. Wczoraj wybuchło, kiedy zorganizowałam spotkanie ze znajomymi w naszym mieszkaniu. Piotr wrócił do domu po pracy, a ja byłam zajęta przygotowywaniem przekąsek, nie zwracając uwagi na to, jak się czuję. Nie możesz mnie wcześniej uprzedzić, że przychodzą goście? Chciałem wypocząć po całym dniu. Krzyknął, a jego głos przeszył mnie zimnym dreszczem. Zatrzymałam się, patrząc na jego zmarszczone brwi. Nie byłoby tak źle, gdybyś czasem się zaangażował, odpowiedziałam, w moim głosie drżały emocje. To nasze mieszkanie, a ja nie mogę ciągle czekać na twoje pozwolenie. Czułam się zdesperowana, bo nie chciałam, by nasze relacje stały się jedynie niekończącą się walką. Piotr wyszedł na balkon, zamykając za sobą drzwi, a ja zostałam sama z wyrzutami sumienia. Z jednej strony chciałam, aby spędzał czas z przyjaciółmi, ale z drugiej czułam, że potrzeby zarówno moje, jak i jego, są ignorowane. Czy to ja jestem tym złym?